Pięćdziesiąt plus. Nowy wiek kultury.
Je, tak, jak łamane jest prawo do poprawy, to powstają w nas negatywne emocje.
Tak.
A łamane ono jest w takich sytuacjach, kiedy na przykład ktoś do nas mówi i tak się już nie zmienisz, tak?
Tak. I tak się już nie zmienisz i nie dajemy mu szansy, bo po prostu mówimy, nie masz, i tak się nie zmienisz, więc dlaczego ma, mamy dawać ci szansę?
Mhm. Mhm. Żadnej nadziei. Mhm.
I dajemy następnie, następnie dajemy jedyną szansę komuś tylko, nie spełni, nie dajemy mu więcej szans, skreślamy go.
Mhm. Super, bardzo dobrze.
Brak zaufania, na przykład do recydywisty, prawda? Nie dajemy mu następnej szansy.
Mhm.
Bo mimo, że
Mimo że odcierpiał już swoją karę.
Tak.
tak, że właściwie prawnie jest już czysty.
Mhm. Super.
Następnie tobie i tak nic nie pomoże, czyli to jest tak.
Świetnie. Jak ktoś ktoś do nas mówi, to od razu.
Tak.
Mhm.
Tak.
No.
Następnie yy, straciłeś moje zaufanie, nie patrzy się, nie patrzymy się, czy ogół ma po prostu inny stosunek do niego. Moje zaufanie straciłeś, nie dostajesz, jesteś przekreślony.
Mhm. Tak. I wtedy pojawiają się w nas takie trudne emocje.
Yy, następnie do trzech razy sztuka, też u nas, prawda, i więcej nie dostajesz.
Mhm. I więcej już nic.
Yy, no i mamy tutaj takie brak yy, takich placówek ogólnych, prawda, które by jakoś dawały szansę, prawda,
Takie ogólniejsze
Mhm.
no nie tylko szansę, ale pomagały w wyjściu z tych trudnych
Pomagały w wyjściu,
Mhm.
sytuacji. No i jeszcze mamy presję środowiska taką, no na przykład, tak.
która ściąga na przykład. Weszłeś w jaki, wszedłeś w jakiś konflikt po prostu z prawem w jakiejś grupie, chcesz się wyzwolić, ale to środowisko cię, nawet niekoniecznie takie wielkie, wciąga cię.
Mafia na przykład. Ciąga. Mhm.
Przychodzi, ty walczysz ze sobą, a oni cię dołują po prostu i dalej.
Tak.
Tak, albo na przykład środowisko, no jest młodzież, ale jest w środowisku takim, no naszych
No.
Mhm.
wiekowo ludzi, prawda? I oni mają już stereotyp. Nie, to już z tego, tak.
To już tak. I oni też jakby nie dają ci prawa do poprawy przez to, że mówią, ty tak nie robisz.
Tak, tak.
My tak nie robimy, ty tak też
Tak, tak, tak.
Tak.
Ty tak nie możesz, prawda?
nie robisz. Ty nie masz.
Nie wytłumaczysz się z
Tak.
Mhm.
tego, tak.
Świetnie, super. Dobra, bardzo fajnie, super. Yy, brawa dla pierwszej drużyny. Super. Świetna praca. Yy, I która chce być następna? Który zespół?
No to po kolei.
Po kolei? To po kolei.
Tak. Więc my mamy takie prawo do wolności wyboru, dokonywania wyboru.
Mhm.
Więc y, zgodnie wszyscy w całej grupie dokonaliśmy wyboru, mamy wolność, mamy prawo do tego, że, że nie komentujemy tego, nie rozmawiamy na ten Temat.
Nie robicie, nie komentujecie. Jasne.
Oczywiście temat jest bardzo, bardzo szeroki, bardzo można tu mówić godzinami, odnosić się do każdego prawa wyboru, prawda? Od wyborów, które są niebawem począwszy, którego akcja już się zaczyna. Także yy, dyskutowaliśmy tutaj na przykład nad prawem do wolności wyboru matki, która jest w ciąży. Dokonywaliśmy tutaj dyskusji na temat mm, seksualnych wyborów, prawda?
Mhm.
Jak wygląda sytuacja u nas w kraju, jeśli chodzi o seksualny wybór. Jest nietolerancja ogromna, no a każdy ma do tego prawo, prawda?
Mhm.
Prawo do... No to właśnie to już mówiliśmy o, o tym,
Czyli to, to jakby na podsumowanie można powiedzieć, że to prawo jest bardzo często łamane, tak? Że znajdziecie bardzo dużo sytuacji, w których to prawo jest łamane i w których powstają właśnie emocje trudne ze względu na to, że to prawo właśnie jest łamane.
Właśnie o tym, tak jest. Właśnie tak tutaj na wstępie było to prawo łamane, ponieważ decydowaliśmy, żeby kolega zaczął od tego prawa.
No.
On powiedział, nie mam prawa wolności do wyboru, ale dokonał wyboru i nie ma tego prawa.
Do Mhm.
No i rzeczywiście jest, jest wszędzie, na każdym kroku właściwie jest łamane.
Świetnie.
Bo tak jak tutaj, no nie chcemy, ale musimy, no nie jak to pan Wałęsa mówi, nie chcę, ale muszę.
Mhm.
Także y, myślę, że najważniejsza jest sprawa w tym, że nie, nie zawsze możemy dokonać, nie zawsze mamy tą wolność, chociaż chcielibyśmy mieć tą plakietkę, mam wolność, ale nie mam, bo muszę się podporządkować grupie, społeczeństwu, nakazom jakiejś tam chwili, prawda? Więc to jest szalenie trudna sytuacja i można byłoby o tym mówić.
Ale woda, bo to jest wolność umowna.
No, no tak, masz rację, właśnie. Więc jest to, niestety to prawo jest łamane na każdym kroku, ciągle, codziennie i...
Tak, tak. I w związku z tym też pojawiają się emocje.
Tak, tak.
Jasne. A drugie prawo, na którym pracowaliście?
A drugie prawo to prawo do bycia zauważonym.
Mhm.
I tutaj są dwa rodzaje zjawisk, mianowicie y, pierwszy przypadek to to, kiedy się pomija kogoś,
Mhm.
y, czyli nie dostrzega się jego obecności. I, i druga możliwość to są wszystkie zjawiska, y, które dotyczą pominięcia pozytywnego wpływu albo pozytywnego działania.
Mhm.
I przykład takiego pominięcia to, to jest taki, że byłem w jednej grupie, w której byłem jedynym mężczyzną i okazało się, że wykładowca zwracał się, jak panie zauważyłyście?
Super.
Ale oczywiście to może działać także w drugą stronę.
A broda była.
Natomiast Ty zawsze. Natomiast przykłady zwrotów na niedostrzeganie czyjegoś dobrego wpływu to, to, to są takie zwroty jak ty nigdy nic dobrego, ty zawsze, a wszystkie kobiety mają zwyczaj, albo mężczyźni myślą o jednym.
Tak, super. I te zwroty też od razu powodują w nas emocje. Mhm. Świetnie, super. Brawa dla drugiej grupy. I zapraszamy trzecią grupę. Jakie mieliście prawa?
Tutaj mam pierwsze pytanie takie nasze było, to było poczucie własnej wartości wynikające z możliwości intelektualnych. Czy rozumiem, że ktoś, no mówi jesteś, jak to mówią, kwestionuje to wszystko.
Tak.
W pierwszej, naszym, w pierwszym odruchu takim to powoduje to irytację.
Mhm.
Sprawiasz mi tym olbrzymią przykrość, prawda? I w następnym próbuję y, od tego swojego, że tak powiem, interlokutora zapytać się go, wyjaśnij, dlaczego tak sądzisz, dlaczego akurat y, tak to wszystko myślisz. Po prostu wyjaśnij mi, dlaczego stawiasz mi takie bzdurne zarzuty.
Mhm.
Może mi stawiać na przykład, że ja nie byłem na przykład od pół roku w operze, a ja jestem co tydzień. To takie, ktoś może się, tak powiem, od, dzięki takim argumentom stawiać, jak to mówią, piętro wyżej, od takiego mieszkańca Tarnowa, nie mówiąc Janowic na przykład.
Mhm.
Później staram się bronić swojego stanowiska, swojego prawa jakimiś argumentami. Słuchaj, no, mam jakieś tam wykształcenie zupełnie przyzwoite, o, chodzę na, na trzeci wiek, nie, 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 nie siedzę przed y, telewizorem za długo, czytam książkę, a czytałeś coś takiego? I, i na końcu zaczynam mu tłumaczyć, że ja tak nie sądzę, bo, bo to, bo tamto, bo, bo, bo ty się cholera mylisz, no nie jestem, nie jesteśmy takim zerem, jak tu nas usiłował zrobić.
Mhm.
No, tak byśmy na to reagowali.
Mhm. Tak. Zareagowali. Czyli pokazałeś świetnie, jaka jest cała złożona reakcja na to, wtedy, kiedy to nasze prawo zostanie złamane. Czyli jeśli ktoś na przykład nas osądzi, coś do nas powie takiego, które co złamie to prawo do y, posiadania y, jakby własnej, poczucia własnej wartości wynikającej z naszych y, y, zdolności intelektualnych. Czyli jak ktoś coś takiego zrobi, złamie to prawo, to pojawia się szereg reakcji, w których my się bronimy, złościmy, coś robimy, tak jak Ty świetnie tutaj pokazałeś.
Najpierw się złościmy, później wyjaśnić, później się bronimy, a być może później brutalnie go gnoimy. W jakiś kulturalny sposób, w grzeczny sposób.
No właśnie. Super, super. Ba- bardzo fajnie.
Nie, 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 używa, nie używając wyrazów drżywych na przykład.
Tak. Czyli takie emocje pojawiają się w tej sytuacji. A w drugie prawo?
Drugie pytanie, to znaczy nie pytanie, drugi problem, jaki tutaj mamy, to jest poczucie, zbieżne zresztą są te obydwa tutaj, bo jest to poczucie własnej wartości wynikające z dobrych relacji z ludźmi.
Mhm.
No i co, co, co zrobić, jak odczuwamy, jeżeli ktoś to zakwestionuje. I tutaj muszę przyznać, nasza grupa jest w większości męska, tak się złożyło.
Mhm.
No ale troszeczkę były różnice zdań. Na przykład ja między innymi miałem takie zdanie, że ja odczuwałbym zdecydowanie smutek i pewien żal z tego powodu, gdyby ktoś zakwestionował te moje wartości.
Mhm. Mhm.
Natomiast pani tutaj wyraźnie powiedziała, że odczuwałaby wściekłość.
Mhm.
No i, i, i tak żeśmy tutaj dyskutowali i postanowiliśmy te obydwie sprawy uwidocznić, bo reakcja ludzi jest bardzo różna na tego typu, powiedzmy, na tego typu zarzuty.
Zdanie i pojedyncze.
Natomiast trzeba powiedzieć otwarcie, że jeżeli ktoś to zakwestionuje, to stosunkowo trudno się bronić, no bo, bo on ma takie odczucia, a my uważamy, że mamy dobre re, re, relacje z wszystkimi, staramy się bynajmniej mieć, ja bynajmniej takie mam odczucia faktycznie, ale zasadę przyjąłbym taką, że na przykładach starałbym się po prostu udowodnić, że twoje zdanie nie jest słuszne faktycznie.
Mhm.
Jeżeli uważasz tak, a w emocjach nie mówisz, to podaj swoje przykłady. No i dojdziemy do jakiegoś wspólnego konsensusu faktycznie. No.
Mhm.
I tak uważamy, że mamy oczywiście prawo bronić tych swoich relacji, naszych przekonań o dobrych relacjach z kolegami, z innymi ludźmi i tak dalej.
Jasne, jasne.
Ja nie wiem, czy tutaj jeszcze pani nie warto by, żeby się wypowiedziała, dlaczego by wściekłość odczuwała od razu taką zdecydowaną, no bo to też ma prawo praktycznie tak
Nie ma pani prawa.
No wściekłość dlatego, że byłam zaatakowana tak momentami
reagować.
Poczułabyś się zaatakowana, tak?
takim, zaatakowana byłam tak, takim dość krzykiem, jak to się mówi, chciałem, chciano na mnie coś, coś wymusić.
No dobrze.
Mhm, tak, tak byś się poczuła.
Czyli prawo do wolności i dokonywania wyborów zostało naruszone.
Też. Tak, czyli, yy, natomiast to, to prawo jakby to jest tak opisane, że to prawo do wynikające do posiadania, za chwilkę pomyślimy, dobrych relacji z ludźmi, nie? Czyli jeśli ktoś nam odmawia, że my nie jesteśmy, nie mamy dobrych relacji z ludźmi, yy, nie jesteśmy dobrzy dla innych ludzi, no to właśnie reagujemy przynajmniej na te dwa sposoby, o których mówiliście, a też powiedziałam, że nawet powiedzieliście o trzech sposobach, bo ty, Boguś, też mówiłeś, że na przykład poczułbyś się, że musisz się bronić, czyli albo że nie rozumiesz, dlaczego on ci tak mówi, więc też poczułbyś się, przypuśćmy na przykład chęć odwetu, albo przypuśćmy, może nie, ale
No nie odwetu może nie, byłoby przede wszystkim zdecydowanie bardziej przykro, to na pierwszym miejscu bym stawiał.
przykro. Mm. Pierwsze przykro, ty byś poczuła się zdenerwowana, ale też chcielibyście jakby się z tego wytłumaczyć i to też powoduje kolejne...
Znaczy może nie wytłumaczyć, tylko obronić swoją pozycję.
Obronić, obronić, dokładnie. Mhm, tak. I to powoduje też kolejne reperkusje w zachowaniach kolejnych osób.
Poprzez argumenty.
Świetnie. Brawa ogromne. I została nam jeszcze jedna grupa. Jakie wy mieliście wnioski?
Jeżeli chodzi o prawa, które są łamane, poczucie własnej wartości wynikające z życiowego pragmatyzmu. Myśmy wzięli, że życiowy pragmatyzm, czyli to właściwie powinno dotyczyć nas, czyli ludzi starszych, ponieważ nawet drugie to mówi, wynikające z dojrzałości, stabilności emocjonalnej. Czyli wzięliśmy pod uwagę, że co byśmy robili i jakie nasze prawa są łamane, czyli osób starszych. Nie braliśmy tu pod uwagę młodzieży.
Mhm.
No i pierwsze takie łamane prawo to jest niedocenienie naszej pracy, czyli tych ludzi starszych, można powiedzieć nawet nie tylko przez przełożonych, bo jeżeli ktoś jeszcze pracuje, ale również przez środowiska, rodzinę najbliższej. Przecież my robimy nie, nawet więcej niż oni, a tą naszą pracę się nie docenia z racji tego, że tak było, tak jest i jak gdyby to się wszystko zamyka w tym gronie.
Mhm.
Drugie, że brak obiektywnej oceny wartości naszych doświadczeń przez młode pokolenie. Młode pokolenie niekiedy stara się nawet nasze wartości, które myśmy wypracowali, jak gdyby obniżyć ich rangę.
Mhm.
I to nas bardzo boli.
Mhm.
I to jest, wydaje mi się, że łamanie naszych praw.
Super, bardzo fajnie.
Następnie lekceważący stosunek do zainteresowań i pasji ludzi starszych. Gdy my mówimy, że idziemy na tańce, czy idziemy na gimnastykę, czy idziemy na basen, no to młodsze pokolenie szczególnie, albo ludzie spoza naszego środowiska, tak się patrzą delikatnie, jak gdyby do nas podchodzą, że staruszki, nie wiedząc o tym, że to jeszcze tak na marginesie tylko mówić, mówiąc, że dopiero na zachodzie, tak jak w Stanach, w Kanadzie, to ponieważ oni w późniejszym okresie idą na emeryturę, to oni rozpoczynają dopiero drugie życie na emeryturze, czyli jeszcze w starszym wieku, w przedziale wiekowym niż my.
Ale gościowi odwaliło, nie?
I następnie, ale to już takie bolesne jest, że eliminacja z czynnego życia zawodowego osób, nie tylko nas, ale i w średnim wieku, z racji chyba tutaj ekonomicznych państwa, eliminuje się z życia ludzi w średnim wieku. I to jest bardzo bolesne, bo na przykład z czynnego życia zawodowego, czyli człowiek w pełnym, czynnym życiu zawodowym odchodzi na wcześniejszą emeryturę albo jakąś tam z racji tego, żeby dać nowe miejsca pracy. I uważamy, że to jest najważniejsze łamanie tych praw ogólnie, ogólnoludzkie.
Nie dopłacić. No ale to jest jeszcze i
I na ten temat właściwie to moglibyśmy dyskutować cały dzień, ale to tak ogólnie tylko gwoli
Należy zwolnić.
I w takich sytuacjach też
wyjaśnienia.
Nowego posyłki tam dwa i się cieszy.
pojawiają się bardzo gwałtowne emocje, jak takie prawa są łamane.
Prawda?
O emocjach już nawet nie wspominam, bo one budzą wściekłość, zażenowanie, lekceważący ten stosunek dla nas to po prostu, jak to mówią, że nawet emerytura to nie jest nasza emerytura, tylko to jest ta
Wściekłość.
Jałmużna.
jałmużna. I to nas też bardzo boli.
Mhm.
Zwłaszcza, że prawa
My właściwie mamy prawo do emerytury, prawda?
No jasne. Mm.
W tej chwili nie odczuwamy tego jako nasze prawo i korzystanie z tego prawa, tylko jako odsyłanie nas. Czyli sprawa jest, to prawo jest nie przywilejem pracownika, tylko przywilejem
Przywileju zakaz. Tak, nie przywilej, to
To tak jakby ta emerytura nie wchodziła ze składek przez całe życie, tylko powiedzmy z budżetu państwa jako jakaś tam płaska darowizna.
zatrudniającego. Tak, dostajemy zatrudniającego.
I do korzystania
Nie dość, że nie odchodzimy na emeryturę załóżmy wtedy, kiedy chcemy, tylko zmuszają nas, prawda? Nie możemy pracować dłużej. Wręcz proponują czasami wcześniejsze odejście na emeryturę, bo za to dostaniemy jakąś odprawę, a jeśli nie, no to nie wiadomo, czy, czy, czy dostaniemy, czy nie. Takie sytuacje znamy i takie, takie się zdarzały. W związku z tym to prawo jest moim zdaniem nagminnie łamane i sprawa stała się, to prawo stało się nie prawem pracownika, tylko prawem pracodawcy.
Mhm.
i prawo do korzystania ze służby zdrowia. Tu jest ogromny problem dla ludzi starszych i dla emerytów. Dostanie się do lekarza to jest bardzo trudne, oczekiwanie, długi czas, zanim do tego lekarza, szczególnie my potrzebujemy specjalistów przecież, a jest nam bardzo trudno do nich się dostać.
Jasne. Mhm. Tak podsumowując, najpierw chciałabym bardzo dziękować i brawa dla... I teraz podsumowując, jakby po co właśnie robiliśmy ten test. Ten test robiliśmy właśnie po to, żeby sobie porozmawiać o tym, jakie prawa są łamane i żeby zobaczyć, jakie emocje w nas powstają, jak te prawa są łamane. A te prawa są łamane nagminnie. I teraz za każdym razem, kiedy w stosunku do nas ktoś będzie łamał te prawa, to w nas będą emocje. Jeśli my będziemy łamać te prawa w stosunku do kogoś, to w nim też będą emocje.